No teraz dalszy ciąg ogni sztucznych przy okazji parady smoków. Prawda? Smoków to ja za bardzo tu nie widzę. No ale, ale ognie sztuczne idą dość ostro. Proszę bardzo. Ciekawe, kiedy policja nam pozwoli. Proszę bardzo. Ho, ho, ho. Deszcz z nieba. Proszę bardzo. Ciekawe, kiedy policja nam pozwoli przejść. Ale ruch nie jest wstrzymany. Patrzę, czy te smoki jeszcze pływają, czy już ich nie ma. Tłumy ludzi, prawda, z różnymi. O, ile rowerów tych, znaczy hulajnóg elektrycznych. No chyba się jednak ognie sztuczne skończyły, bo jakaś przerwa. Za chwilę milicja nas chyba przepuści. Proszę jeszcze. Jubilat, Wawel.
Wiesz co, chyba... Chyba, tak, chyba, że tam znowu nie można przechodzić.
Nie, jeszcze. Jeszcze sztuczne ogniują.
Nie golf, tylko kurwa...
Jeszcze po przerwie. Jeszcze jest dodatek. Dodatek. Proszę bardzo. Tłumy ludzi. Tylko że ja widzę tylko ognie, a smoków, smoków nie widzę. Ludzie filmują, oglądają tłumy. No to ja sobie dam za wygraną.